Cześć, dzisiaj nagrywam z moją koleżanką Olą.
Cześć.
Mam tutaj fasolki wszystkich smaków, tylko one są schowane. Bo ja schowałam do takiego pudełeczka Angry Birds, bo mama mi wyrzuciła pudełeczko, bo miałam w miseczce. Tu mam miseczkę, mam pustą. Sypuję, żeby przy was. Żeby nie było, że jakieś zdzierstwo. Kurde no.
No daj. O, tak.
<laughs> Dobra.
Mało tych fasolek, ale okej.
Ty pierwsza.
Nie, ty pierwsza. O fu!
O! Julia! Słucham?
Zmienione ubranie!
Wiem, zmieniłam. O no!
Dobra, Martyna. <laughs> Chodź Martyna, pokaż się! Pomachaj do nich ładnie.
O, jak jedzie, o fuj. Bierz. Jeszcze do bidona, kurde, wleję. O, fuck. Przepraszam. O mój Boże, jak to jedzie.
Dobra, mam taki ładny różowy. Choć w kamerce jest pomarańczowy, ale naprawdę różowy. Wziąłeś?
Dobra, ja będę widzieć.
Malina.
Lub.
Lub nie wiem, truskawka.
Teraz ja.
A jakie to miasto?
Ja miałam coś takiego. To chyba była woskowina z uszu. No naprawdę!
Albo pielucha malucha.
Nie, pielucha malucha nie. Woskowina z uszu to była Natalii. Pomarańczowy.
No.
Pomarańczka.
Tutti frutti.
To nie pomarańczka.
Ten
To jest grapefruit.
pomarańczowy to jest tutti frutti zawsze.
Grapefruit.
No, też pomarańczowe.
I to mogą być inne smaki.
Tutti frutti, ale ohydne.
Może to jest grapefruit.
Dasz mi picie?
Spoko. Zapomniałam ci dać, nie?
Bo ohydne.
Daj sobie. <laughs>
Dobra. Widzicie? Paris. Polaris.
Ja mam w bidonie.
Vitared. Uje, uje. Ona chce się napić w bidonie. No ja muszę w szklaneczce.
Odkręcam.
Wszystko niestety dam.
Co? Dobra, następne.
Ej, możemy do tego wypluwać.
Nie, <laughs> nie dzięki. Dobra.
Coś wrzuciłem z butelką?
Bierzemy jeszcze po jednej fasolce i koniec. No bierz.
Teraz twoja kolej. Bo ja przed chwilą brałam.
Aha. Takie brzydkie. Myślę, że to będzie czarny pieprz. Nie, pomarańczka. Nie pomarańczka, tylko cytryna.
No i to by było chyba na tyle, co?
No tyle!
No to pa!
Jeszcze nie.
Nie? To jeszcze... <clears throat>
Mam do powiedzenia.
Czekaj, mam pomysł. To teraz może zrobimy to, że są, napiszemy sobie zaraz szybko pytania na kartce. Albo no pytania i będziemy odpowiadać ręką. Dobra.
Ja za chwilę, ja mówię do kamery. Co za chwilę nagramy. Za chwilę nagramy taki challenge.
Challenge.
Mamy napisane O jak Ola i J jak Julka.
Na rękach.
I będą pytania. Ola spyta.
<laughs> Ale musisz mi napisać, o, napisz.
Tu masz.
Tu napisz. O. Dobra, teraz ja tobie napiszę.
Dobra. <laughs> Co to jest? Oni nie przeczytają. <laughs> Jeszcze razem.
Ty masz farby? Masz farby?
Nie.
Czarne?
Nie.
Jak to nie masz? Ale po prostu się kto malował farbami. Dobra, to by było na tyle, a więc...
Ale jeszcze coś im powiedzieć, no kurde, zamknij się.
Aha, no dobra. <laughs>
Za chwilę nagramy. Za chwilę nagramy kolejny odcinek z serii Challenge. I to będzie challenge taki bardzo, że mamy napisane na dwóch rękach i trzeba podnosić, jak jakieś będą pytania.
No. No tylko lepiej.
Mam pytania od was, więc będę wam czytała, znaczy będę nam czytała, a wy po prostu będziecie to oglądać i subskrybować!
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, róbcie co chcecie.
I łapkę!
Łapki w górę, ale nie łapki w dół.
Łapkę, łapkę, łapkę!
Lepiej w górę. Pa!
Kurde, są lepsze.
Pa!
Pa!